Dzień dobry, zapraszam Cię na kolejne zajęcia logopedyczne. Nadal doskonalimy Twoją wymowę głoski sz. Tym razem nie tylko w wyrazach i wyrażeniach, ale też w zdaniach i swobodnych wypowiedziach. Ale najpierw krótka rozgrzewka. Przypominam o prawidłowym ułożeniu buzi i języka. Ustaw dzióbek, zęby razem, język unieś wysoko do sufitu i skieruj w tył. Sz, sz, sz. Teraz Twoja kolej. Dziś przygotuj sobie żetony, mogą to być klocki, muszelki, guziki, suchy makaron, co Ci tam przyjdzie do głowy. 15 sztuk. I słoik, a także piłkę. I zaproś do zabawy mamę, tatę, babcię albo dziadka. Ustawcie się naprzeciwko siebie. Posłuchaj wyrazu, a następnie powtórz, rzucając jednocześnie piłkę. Kiedy Twój partner zrobi to samo, powtórz kolejny wyraz rzucając i tak dalej. Szachowy, szachy, szukają, afisz, ogłoszenie, szybko, wieszają, wieszaki, szafki, szatnia, trzymam, Szymon, Janusz, szary, szalik, kalosze, szyja, kaszel, szkoła, mieszka. Bardzo dobrze. Przeczytam Ci teraz krótkie opowiadanie. Posłuchaj uważnie. Janusz i Szymon mieszkają tuż obok szkoły. We wtorek rano idą do niej szybkim krokiem. Janusz ma kaszel, dlatego na szyi ma szalik, a na nogach kalosze. Jego szalik ma kolor szary. Szymon trzyma w dłoniach afisz ogłoszeniowy. Najpierw idą do szatni. Tam w szafkach chowają buty, a na wieszakach wieszają kurtki. Potem szybko biegną na piętro, wieszają afisz. Szukają chętnych do kółka szachowego. A teraz przeczytam zdanie po zdaniu, a ty powtarzaj po mnie. Janusz i Szymon mieszkają tuż obok szkoły.
We wtorek rano idą do niej szybkim krokiem. Janusz ma kaszel, dlatego na szyi ma szalik, a na nogach kalosze. Jego szalik ma kolor szary. Szymon trzyma w dłoniach afisz ogłoszeniowy. Najpierw idą do szatni. Tam w szafkach chowają buty, a na wieszakach wieszają kurtki. Potem szybko biegną na piętro. Wieszają afisz. Szukają chętnych do kółka szachowego. Pięknie ci poszło. Odpowiedz zatem na pytania. Odpowiadaj całym zdaniem. Pilnuj wyrazów z głoską sz. Gdzie mieszkają Janusz i Szymon? Jakim krokiem idą do szkoły chłopcy we wtorek rano? Janusz ma kaszel, co więc założył na szyję, a co na nogi? Jaki kolor ma szalik Janusza? Co trzyma w dłoniach Szymon? Gdzie chłopcy idą najpierw? Gdzie chłopcy chowają buty, a gdzie wieszają kurtki? Jak chłopcy biegną na piętro? Co robią z afiszem? Do jakiego kółka chłopcy szukają chętnych? Brawo! Na koniec policz, ile wyrazów ma każde zdanie. Uwaga rodzice, spójniki i przyimki policzcie jako wyrazy. Spójniki i, a, przyimki nad, w, na i tak dalej. Wymawiaj kolejne wyrazy i wrzucaj żeton do słoika. Na koniec policz żetony i sprawdź, ile wyrazów miało każde zdanie. Zaczynamy. Janusz i Szymon mieszkają tuż obok szkoły.
7. We wtorek rano idą do niej szybkim krokiem. 8. Janusz ma kaszel, dlatego na szyi ma szalik, a na nogach kalosze. 12. Jego szalik ma kolor szary. 5. Szymon trzyma w dłoniach afisz ogłoszeniowy. 6. Najpierw idą do szatni. 4. Tam w szafkach chowają buty, a na wieszakach wieszają kurtki. 10. Potem szybko biegną na piętro. 5. Wieszają afisz. 2. Szukają chętnych do kółka szachowego. 5. Brawo, zdobyłeś punkt. Teraz w zeszycie do logopedii narysuj pieska i miskę na kości. Trenuj każdego dnia, a po każdym treningu rysuj dla swojego pieska jedną kość. Zobaczysz, jaki będzie zadowolony za tydzień, gdy jego miska będzie pełna. Miłego dnia, do jutra!